Mecenas Mariusz Śniarowski z kancelarią The PERECMAN Firm reprezentują sprawy Polaków od czterdziestu lat, od wypadków samochodowych po urazy na placach budowy. Zadzwoń teraz jeden osiem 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 wypadki. Pamiętaj, opłata tylko w przypadku wygranej. Uzyskaj sprawiedliwość już dziś. Firma Strzepek Group Realty od ponad dwudziestu pięciu lat zajmuje się kupnem, sprzedażą, wyceną i wynajmem nieruchomości w New Jersey, Nowym Jorku i na Florydzie. Więcej informacji w w w kropka my jersey home kropka com lub dzwoń dwieście jeden osiemset czterdzieści trzy dwa tysiące. Odkryj łatwość wysyłki z Dompakiem. Dzięki ponad trzydziestoletniemu doświadczeniu w transporcie jesteśmy Twoim pewnym i bezpiecznym wyborem. Niezależnie od tego, czy chodzi o samochody, motocykle czy usługi przeprowadzkowe do Polski, służymy Ci wsparciem. Świętując Dzień Pułaskiego, pamiętaj o Dompaku. Jesteśmy szybcy, solidni i celebrujemy polskość. Myśląc o przesyłkach do Polski, pomyśl o Dompaku.
Kalendarz Polonii w Rampa T V, czyli skrót najważniejszych wydarzeń dotyczących Polonii w metropolii nowojorskiej. Monika Adamski, zapraszam dzisiaj w zastępstwie za Teresę Myśliwiec. A dzisiaj w programie: jak głosowała Polonia w wyborach prezydenckich w Polsce? Dzień Dziecka w Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Czwarta edycja festiwalu biegowego organizowanego przez Polska Running Team. Polish English Dual Language Program Curriculum Showcase w szkole publicznej numer trzydzieści cztery na Greenpoincie. I zapowiedź najważniejszych polonijnych wydarzeń w kalendarzu Polonii. Zapraszam. Za nami wybory prezydenckie w Polsce. Wyniki głosowania Polonii w Stanach Zjednoczonych wypadły na korzyść Karola Nawrockiego. Aczkolwiek warto zauważyć, że głosy Polonii z wszystkich głosujących państw w większości przypadły Rafałowi Trzaskowskiemu. Warto również podkreślić, że różnica w głosach między kandydatami była na tyle duża, że głosy Polonii z całego świata nie zmieniłyby wyniku tych wyborów, gdyby wykluczyć głosy Polonii. Drodzy Państwo, jeżeli jesteście zainteresowani, jak głosowała Polonia w naszym regionie, na stronie radiorampa kropka com opublikowaliśmy wyniki Państwowej Komisji Wyborczej. Dokładnie będziecie mogli zobaczyć, w której komisji obwodowej w jaki sposób głosowano. Także zapraszam na stronę radiorampa kropka com. pierwszego czerwca celebrowaliśmy Międzynarodowy Dzień Dziecka. Z tej okazji oddziały Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej zorganizowały różne atrakcje dla swoich najmłodszych, aktualnych i potencjalnych klientów. Nie zabrakło między innymi słodyczy, balonów czy malowania twarzy. Radio Rampa odwiedziło oddział Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej w Wallington w New Jersey, a relacje wideo z tego wydarzenia możecie Państwo zobaczyć na stronie Radio Rampa. pierwszego czerwca w Rockland Lake State Park odbył się coroczny już czwarty festiwal biegowy Polska Running Team. Festiwal biegowy oferuje dystanse pięć, dziesięć i piętnaście kilometrów, a dla tych, co nie biegają, marsz wokół malowniczego jeziora na trasie pięciu kilometrów Oczywiście na koniec bieg dla dzieci i to ten budzi najwięcej emocji. W tym roku z okazji Dnia Dziecka dodatkowo dzieci mogły brać udział w warsztatach plastyczno-malarskich prowadzonych przez Anetę Pieruk-Sudoł z Rustic Square Art. Festiwal został zapoczątkowany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z okazji piętnastej rocznicy istnienia klubu. Inicjatorem tego przedsięwzięcia był Paweł Myśliwiec, ówczesny prezes Polska Running Team. Festiwal z roku na rok przyciąga coraz liczniejsze grono osób spoza Polska Running Team. Jak podaje prezes organizacji Urszula Musik, w tym roku łącznie w biegach wystartowało ponad stu biegaczy. Po emocjach biegowych, wręczeniu medali i statuetek przyszedł czas na piknik zorganizowany dla wszystkich. Klub już dzisiaj zaprasza biegaczy i sympatyków zdrowego stylu życia do wspólnego biegania na festiwalu za rok w pierwszą niedzielę czerwca. A tych, którzy chcieliby wcześniej poprawić swoją kondycję fizyczną, odsyłamy do strony facebookowej Polska Running Team. drugiego czerwca w szkole publicznej numer trzydzieści cztery na Greenpoincie odbył się Polish English Dual Language Program Curriculum Showcase, w którym uczestniczyła prezes Instytutu Piłsudskiego doktor Iwona Korga. Jak podaje Instytut Piłsudskiego, dzieci zaprezentowały bardzo interesujący program związany z tysiącleciem Królestwa Polskiego, przedstawiły legendę o Lechu, Czechu i Rusie, profesje i zawody z dziesiątego wieku i wiele innych atrakcji. Instytut Piłsudskiego od wielu lat jest partnerem tego programu. Radio Rampa poleca następujące wydarzenia. Już w tę niedzielę, ósmego czerwca w East Brunswick, New Jersey, czterdziesty dziewiąty Festiwal Dziedzictwa Polskiego. Podczas festiwalu na głównej scenie Talent Show. W roku ubiegłym zaprezentowały się utalentowane młodzież i dzieci i wiemy już, że w tym roku będzie podobnie. Taniec, śpiew, gra na instrumencie, recytacja. Osoby, które mają talenty, będą mogły pokazać je właśnie na tym festiwalu. Podczas tego festiwalu wiele występów muzycznych, pokaz antycznych samochodów i oczywiście atrakcje dla dzieci dmuchańce. Wszystko rozpocznie się o godzinie dziesiątej rano mszą świętą. Bardzo serdecznie zapraszamy. Festiwal potrwa do godziny siódmej wieczorem. Będzie można skosztować tradycyjnej polskiej kuchni, a także zakupić pamiątki, oczywiście polskie pamiątki. Drodzy Państwo, bilety wstępu to tylko dziesięć dolarów dla dorosłych, dzieci poniżej dziesiątego roku życia wchodzą za darmo. Festiwal odbędzie się niezależnie od pogody, ale wszystko wskazuje na to, że będzie ta pogoda bardzo ładna. Więcej informacji na stronie w w w kropka polfest kropka com. Zapraszam również do obejrzenia wywiadu z organizatorami festiwalu na stronie radiorampa kropka com. ósmego czerwca o godzinie drugiej po południu Instytut Piłsudskiego organizuje grę terenową dla dzieci i młodzieży Greenpoint tu i teraz. Start przy Instytucie Józefa Piłsudskiego przy sto trzydzieści osiem Greenpoint Avenue. To jest nie tylko świetna zabawa, ale też okazja do poznania historii dzielnicy i jej mieszkańców. Wędrując po wyznaczonej trasie, uczestnicy będą rozwiązywać zagadki i wykonywać zadania w miejscach, które kryją niezwykłe, choć czasem zapomniane historie. Dla wszystkich przewidziane są nagrody niespodzianki, a dla trzech szczęśliwców nagrody pieniężne od stu do pięćdziesięciu dolarów. Rejestracja już jest Zamknięta, ale drodzy Państwo, warto sprawdzać Instytut Józefa Piłsudskiego i być może przyjść i po prostu towarzyszyć biorącym udział w zabawie. Dziewiąta edycja biegu Fundacji imieniem Michaela Olisa odbędzie się w najbliższą niedzielę ósmego czerwca na Staten Island. Wydarzenie łączy sport, pamięć i wsparcie dla weteranów. Bieg i marsz upamiętniają bohaterskiego sierżanta sztabowego Michaela Olisa, który oddał życie, ratując polskiego żołnierza Karola Cierpicę podczas misji w Afganistanie. Całkowity dochód z tego wydarzenia wspiera Fundację Michaela Olisa, pomagającą weteranom wracającym do życia cywilnego. Można przebiec bieg na trasie pięciu kilometrów lub przejść krótszy, symboliczny dystans. Wszystko odbywa się na Staten Island przy New Dorp Lane i South Railroad Avenue. Więcej informacji na stronie Facebook Michael Ollis Freedom Foundation. czternastego czerwca w New Britain, Connecticut odbędzie się jubileuszowy bankiet stulecia Korpusu Pomocniczego Pań działającego przy Stowarzyszeniu Weteranów Armii Polskiej w Ameryce. Więcej informacji znajdą Państwo na plakacie. siedemnastego czerwca o godzinie szóstej wieczorem w Instytucie Piłsudskiego odbędzie się Noc Muzeów. W tym roku pod hasłem Poznaj swoje korzenie – genealogia w służbie historii. W programie prezentacja unikalnych dokumentów z archiwum Instytutu oraz wykład Genealogia w praktyce – źródła, metody, narzędzia. Podczas spotkania poruszone zostaną między innymi tematy znaczenia badań genealogicznych dla tożsamości i pamięci międzypokoleniowej, roli wspomnień i fotografii rodzinnych w budowaniu historii, efektywnego wykorzystania metryk, archiwów i baz danych, narzędzi i aplikacji pomocnych przy tworzeniu drzewa genealogicznego. Natomiast osiemnastego czerwca o godzinie szóstej Instytut Piłsudskiego organizuje warsztaty genealogiczne, które poprowadzą Kinga Urbańska i Karolina Szlęzak. Uczestnicy stworzą własne podstawowe drzewa genealogiczne i otrzymają wskazówki oraz materiały pomocne w dalszych poszukiwaniach. Wstęp jest wolny, wymagana jest jednak wcześniejsza rejestracja na adres e-mail m orlicka so małpa piłsudski kropka org. Liczba miejsc ograniczona. dwudziestego dziewiątego czerwca na Staten Island odbędzie się kolejny już polski festiwal, którego organizatorem jest parafia świętego Stanisława Kostki właśnie na Staten Island. Występy muzyczne na scenie, zabawne konkursy, mnóstwo atrakcji dla dzieci, pyszne jedzenie. To wszystko dwudziestego dziewiątego czerwca w Snug Harbor Cultural Center, w tym samym miejscu, w którym od lat ten festiwal jest organizowany. Widzimy się więc na Staten Island. A dzisiaj to wszystko w kalendarzu Polonii. Dziękuję za uwagę. Monika Adamski, do usłyszenia.